Cześć, nazywam się Mariusz i dzisiaj Ci powiem więcej o osuszaczu powietrza Mission Air PROdry. O osuszaczu, który ma maksymalną wydajność do pięćdziesięciu litrów na dobę, oczywiście dla warunków osiemdziesięciu procent wilgotności i trzydziestu stopni Celsjusza, ale dla stałych warunków, czyli takie warunki na przykład masz podczas powodzi latem, a nie w takich warunkach domowych, gdzie osuszasz. Więc pamiętaj, przy osuszaczach sprężarkowych ta wydajność się waha i ona może być mniejsza, bądź nawet czasami większa. Zależy od tego właśnie, jakimi warunkami dysponujesz. Tak samo to się dotyczy poboru energii, ponieważ jeżeli te warunki są trochę gorsze dla osuszacza, czyli jest w stanie zebrać mniej wody, no to on też mniej tej energii potrzebuje do tego. To jest taka ciekawa zależność, więc nie bój się też bardzo wydajnych jednostek. Ale co do samego osuszacza, on ma swoje plusy i minusy. Moim zdaniem, jak na taki osuszacz o takim dużym gabarycie, a mianowicie o dużej wydajności, ograniczono hałas na tyle, ile można było, ale i tak się licz z tym, że osuszacz o wydajności pięćdziesięciu litrów jest bardzo głośny. I naprawdę to jest bardzo wtedy głośne urządzenie, ale jednak, nie wiem, na tle innych urządzeń nie, nie generuje tego hałasu zabójczo wysokiego, ponieważ na tym pierwszym trybie pracy wentylatora to tam poziom hałasu jest około pięćdziesięciu jeden decybeli. Przy wydajności wentylatora na poziomie trzystu dziewięćdziesięciu gdzieś tam plus minus metrów sześciennych na godzinę. Z kolei na drugim trybie pracy, no to już ten poziom hałasu jest większy, to jest pięćdziesiąt cztery przecinek pięć decybela, można powiedzieć klasyka przy takich osuszaczach. No to wtedy ten, em, em, możliwość pracy tego wentylatora jest tam na poziomie około czterystu osiemdziesięciu metrów sześciennych na godzinę. Więc jest to taka klasyka i ten osuszacz także, no, jak wybierasz osuszacz, to musisz także jakby sobie s-, sprawdzić, jaki ma przepływ powietrza do tego pomieszczenia, do którego chcesz go, e, dać. E, najlepsza jest taka trzykrotna wymiana powietrza na godzinę i wtedy mniej więcej jest to jak najbardziej ok dla Ciebie. Więc tak, jeżeli chodzi o ten osuszacz, to masz tutaj jeszcze, e, opcję połączenia go po Wi-Fi, więc możesz nim, e, sterować zdalnie, co też jest na przykład ok, ale nie jest to coś, co bardzo zmienia zasady gry, ponieważ nie każdy to potrzebuje, um, ale czasami się przydaje, więc to jest taka ciekawa funkcja i może akurat będzie Ci potrzebna. Tutaj przykładowo coś, co mnie zaskoczyło, zdziwiło, <laughs> chyba, nie wiem, negatywnie, no, nie powiedziałbym, że pozytywnie, może neutralnie, ale podnegatywnie. <laughs> To jest, e, pojemność zbiornika na wodę, ponieważ ten osuszacz ma bardzo wysoką wydajność, a pojemność zbiornika jest około pięciu litrów, gdzie przykładowo ten sam producent na osuszaczu o połowę mniejszą wydajność, dwudziestu pięciu litrów, tam znalazł miejsce na sześcio i pół litrowy zbiornik na wodę, co jest naprawdę ciekawe, no i też sobie weź to pod uwagę. Ale no pamiętaj, jeżeli potrzebujesz bardzo wydajnej jednostki do po prostu większego pomieszczenia, no to i tak po prostu nie ma sensu brać, e, urządzenia o mniejszej wydajności. Zresztą też osuszacze powietrza możesz podpinać do stałego odpływu na wodę. A propos podpinania, tutaj znaleźliśmy taką ciekawą rzecz, że jak sobie ten osuszacz wypakujesz, to tam masz zbiornik na wodę.
No i tam powinieneś wyciągnąć taką gumeczkę, aby po prostu ta woda leciała do zbiornika, inaczej po prostu ten osuszacz się no, od razu Ci szybko zablokuje, przestanie suszyć. Więc na pięćset szesnaście watów, przy czym no, po prostu w niższej temperaturze i, i nie mieliśmy wilgotno, więc to było dosyć dla niego normalne. Więc to jest proste urządzenie, osuszacz sprężarkowy w atrakcyjnej cenie na tą chwilę i z funkcją Wi-Fi, więc jeżeli na przykład nie przeszkadza Ci mała pojemność zbiornika, co czasami może być istotne przy takiej wydajności, bo to jest naprawdę fakt, no to wtedy jest to dla Ciebie ciekawe urządzenie do wyboru. Jeżeli planujesz kupić taki osuszacz powietrza, no to możesz się zgłosić do nas na czystytlen kropka p l, a jeżeli masz pytania, czy to jest odpowiednie dla Ciebie urządzenie, czy jak jakieś urządzenie wybrać, no to po prostu do nas napisz, zadzwoń. No i zachęcam Cię do zakupów u nas, ponieważ po prostu wspierasz naszą firmę. No i trzymaj się. Cześć!